Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. To jest mój dzisiejszy outfit of the day, czyli kozaki, czarne, klasyczna sukienka i zaraz zarzucę jakiś płaszcz. Dzisiaj mam bardzo fajny, interesujący dzień i zabieram Was ze sobą.
Jesteśmy znowu na evencie. My to się tak zgadujemy, słuchajcie.
Jezus, ale słuchajcie, ostatnio się widziałyśmy na evencie i praktycznie nie zamieniliśmy ani jednego słowa, z daleka, więc fajnie, że się udało.
Tak, tak. Że tak, że się umówiłyśmy. Byłyśmy na evencie Deli, jak widzieliście po materiale pewnie. Bardzo fajnie, super dziewczyny, rodzinna firma. Zawsze lubię takie eventy, bo możesz poznać kogoś, kto tworzy te kosmetyki, a nie gdzieś tam z zagranicy.
Tak. Dokładnie, a poza tym to jest w ogóle też bardzo przystępne cenowo i naprawdę dobre, dobre rzeczy i też wiele dziewczyn zna, zresztą na naszych kanałach na pewno przecież tyle już jesteśmy na tym YouTubie, wiecie co to jest Delia doskonale i też właśnie nie tylko mają produkty do brwi, ale resztę Wam pokażę w domu.
Oczywiście wszyscy wiedzą.
Jak tam, Karola, u Ciebie?
Dobrze, wiesz co dużo się dzieje? Ja idę właśnie nagrywać podcast. Dzisiaj nagrywamy podcast, słuchajcie, o zabobonach przy sądach.
No właśnie.
W ogóle to myślę, że będziemy mieć kupę śmiechu przy tym odcinku, bo zeszły odcinek podcastu był strasznie ciężki, tam o tych dramach YouTube'owych, o takich ciężkich rzeczach rozmawialiśmy, ale chcemy trochę odsapnąć.
Mhm.
Mam wrażenie, że jesteśmy trochę w nowej rzeczywistości po tych wyborach, po tych wszystkich aferach, po tym wszystkim, że tak trochę przyda się takiego pozytywnego zastrzyku, <laughs> takiego luzu.
Jezus. Absolutnie. To znaczy ja myślę, że i tak ten pozytywny zastrzyk jest, no.
Tak, już jest tak jakoś spokojnie, nie?
Już jest jakaś nadzieja, no.
No, także lecę nagrywać, a ty jakie masz plany?
Dokładnie. Teraz muszę szybko odebrać moje dziecko ze szkoły, zawieźć je na następne zajęcia i też dzisiaj będę nagrywała, jeżeli mi się uda czasowo. No i przy mailach będę siedziała północy, bo mam zawaloną skrzynkę. OMG, cudnie. Kochani, w drugiej części filmu chciałabym Wam pokazać parę rzeczy, które zamówiłam na Waszą prośbę, bo prosiliście mnie, żebym Wam pokazała coś z Sinsaya, który kochacie. Nie dziwię się, bo naprawdę mają bardzo fajną kolekcję, też te ceny są przystępne. Pierwsza z nich to jest taki sweter, który akurat kupiłam sobie stacjonarnie. On kosztował, jeszcze tutaj mam metkę, specjalnie założyłam, żeby już nie tracić czasu i żebyście nie musieli czekać. Namierzymy. 69,99 i była jakaś tam promocja. Bardzo fajny kolor, właśnie taki jak lubię najbardziej. W tym kolorze będzie wyglądał korzystnie. Były też inne, wiem, że były czarne, były chyba też takie kamelowe i w ogóle dość sporo różnych swetrów, kardiganów. I zamówiłam sobie dwa kożuszki, takie miśki. W Sinsayu była taka promocja na kurtki, był taki weekend promocyjny, 20% czy nawet więcej, to zależy jak to tam się wszystko połączyło ze sobą. Więc online i w sumie to było pierwsze moje zamówienie z Sinsaya online. Zamówiłam dwie te kurtki, te takie płaszcze miśkowe.
Żeby Wam pokazać, który kolor jest fajniejszy. Ja sobie wzięłam, ej, jakie to jest wielkie, brązowy i beżowy. I tutaj widzicie, na stronie on był bardziej czekoladowy, bym powiedziała. Fajnie, że ma wieszaczek, właśnie też z miśka. Ja sobie wzięłam rozmiar 34 XS. Czasami te kolory wydają się takie, ale jak je założymy, to okazuje się, że świetnie pasują, więc teraz możecie zobaczyć, że rzeczywiście ten kolor jest trochę inny niż na stronie. Postaram się Wam tam zostawić linka. Na stronie on, mam wrażenie, że jest jednak trochę bardziej czekoladowy, jeżeli dobrze pamiętam, bo chwilę tutaj stała mi ta paczka. Chciałam nagrać, nie mam kiedy. On ma tak fajną długość, jest ciepły na pewno. No i coś innego, bo ja mam taki jaśniejszy, taki beżowo-kamelowy, ten z Zary. Jest ciepły i jest w ogóle bardzo fajnie skrojony. Co ciekawe, bo często te miśki są za duże, te futra. Na przykład kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, jeżeli mnie oglądacie dłużej, mierzyłam takie futro z Bizu. Jak założyłam to futro, to w nim pływałam wręcz, więc ta rozmiarówka nie była do końca true to size. A ten wydaje mi się, że nie jest zły kolor, jak myślicie. Nie wiem, czy macie, czy też skorzystaliście z tej promocji. Dajcie znać tych kurtek i co tam kupujecie w Sinsayu, bo wiem, że mnóstwo ludzi kocha ten sklep. No i rzeczywiście do tego swetra fajnie to, zobaczcie, pasuje. No jest ciepły i jest taki dopasowany, co mi się podoba. Nie muszę tutaj nic skracać. Tak się on prezentuje. Ma ciepły kołnierz, też można się tu opatulić. I rzeczywiście ja na początku generalnie z tym kolorem byłam trochę na bakier, ale stwierdziłam, że tak przymierzę, zawsze można zwrócić, ale rozważam teraz. Zobaczcie, tak jest wykończony. Fajny jest ten wieszak i to, że jest dopasowany. Myślę, że to jest bardzo, bardzo duży plus. Skład, już Wam czytam, 100% poliester. I on kosztował, ja go kupiłam za 129 zł. No, on tyle kosztował w tej promocji. Teraz chyba trochę więcej kosztuje, chociaż może jeszcze te promocje będą i można trafić. No i drugi to jest taki beżowy, o wiele jaśniejszy, bo właśnie ja nie chciałam kamelowego, bo kamelowy już mam. I on ma guziki jaśniejsze, takie, o. Ten z kolei brązowy, nie wiem, chyba brązowy, jak jest nazwany na stronie, ma takie bardziej zblendowane, powiedziałabym, te guziki. No i jedyny problem, może to się pyli wszystko. Też ja mam jasne włosy, może tak nie będzie widać. W ogóle bardzo grube są te miśki, więc weźcie to pod uwagę, że one naprawdę są ciepłe. I jak założycie <laughs> gruby sweter i jeszcze tego miśka, to Będzie Wam naprawdę gorąco. No i długość taka do kolan. No i cena, tak? 129 zł. Ja kupiłam za 129, nie wiem, ile teraz kosztują. Ale myślę, że mniej niż 200. Jest bardzo ciepły, bardzo gruby. Ja jeszcze mając ten sweter, to się tutaj gotuję normalnie. I rzeczywiście ten kolor fajnie pasuje do wszystkiego. I przez to, że jest takim kolorem off-white, taki trochę jasno-beżowy, nie będzie widać, jak się trochę pobrudzi. Takie rzeczy spokojnie piorę w pralce. Ten na przykład z Zary też piorę w pralce i nic mi się z nimi nie dzieje. Na takim szybkim programie delikatnym. Teraz mamy ten ciemniejszy, który jest nazwany brązowym, ale moim zdaniem to jest brąz rozbielony. Nie wiem, jak to tam. Nie znam się tak do końca na kolorach, to moja mama jest specjalistą od kolorów akurat. Te kieszenie mają w ogóle w środku jeszcze miśka z jednej strony. Zauważyłam, że tutaj jest jeszcze jedna szlufka, więc można zapiąć go z tej strony, ale tylko na jeden guzik niestety. Uważam, że jest dobrze wykonany, że jest w bardzo dobrej cenie i naprawdę zaskoczył mnie akurat ten misiek, jeden i drugi. Dajcie znać, czy sobie kupiliście takie. Może skorzystaliście właśnie z tej promocji i może jeszcze warto się tam będzie wybrać. Czy tutaj chciałam Wam pokazać z bliska, że to jest naprawdę dobrze uszyte. Są te guziki, te dziurki, kawał płaszcza, wieszaczek, podszewka, guziki. Dobra robota, no i grube, to jest naprawdę grube. Mam nadzieję, że po praniu się jakoś ułoży i będzie lepiej. Ale i tak uważam, że to wygląda całkiem spoko. No i ta cena to już w ogóle sztos. Jak byłam stacjonarnie w Sinsayu, to widziałam przepiękne rzeczy do domu. Już raczej nie było nic jesiennego, ale zaczynały się świąteczne akcenty. No i rzeczywiście ta kolekcja jest naprawdę fajna, taka prosta, taka klasyczna, ale jednak trochę inna. No i ceny są ekstra. I zamówiłam też coś z Le Collet. Otworzyłam co prawda już tą przesyłkę. Ta sukienka mi się bardzo podoba. Nie jest chyba do końca dla mnie ta długość, ale w ogóle materiał jest ekstra. Taka czarna wrap dress. To jest akurat XSK Vesta Noir się nazywa ta sukienka. 95 modal i 5 elastan. Się dotyka tej sukienki, to od razu czuć. Fajnie się w niej wygląda, natomiast dla mnie ten model jest trochę za długi, ale ja zaraz go przymierzę, żeby Wam pokazać, bo na pewno wiele dziewczyn się w tej sukience zakocha. Jest jeszcze jedna sukienka, która, bo też była taka promocja na sukienki, akurat był taki weekend, jakiś tam kod i tak dalej. I to jest sukienka, na którą ja się już od jakiegoś czasu czaiłam, ale czaiłam się na kolor granatowy i tego granatowego nie udało mi się <laughs> kupić, więc chciałam przymierzyć biały. Ona jest to trochę, co prawda, pognieciona. Te rękawy można sobie związać, można sobie podciągnąć, można je tak spuścić, żeby były takie flowy. Bardzo lubię takie sukienki, które tutaj mają pasowany krój. I generalnie ta sukienka naprawdę ładnie wygląda. Jest wyjątkowa.
Ma coś w sobie w każdym razie. Te rękawy, można nimi operować, można je podciągnąć, można je troszeczkę tutaj podwinąć. Wtedy ta sukienka ma taki bardziej wakacyjny vibe, co też lubię, żeby te sukienki miały swoje przeznaczenie, nie tylko takie wieczorowe, ale na co dzień, spotkanie z przyjaciółkami, jakaś randka, taka codzienna sukienka do jeansowej kurtki, można by ją jakoś tam połączyć z trampkami, można też ją połączyć ze szpilkami, więc ja lubię mieć takie rzeczy w szafie. Nawet fajnie wygląda tak spuszczona, tak mi się wydaje, ale de facto można zawiązać wokół szyi i jest kokarda. Więc to wszystko zależy od tego, jak Wy byście chciały tą sukienkę nosić. Podoba mi się, że ona jest taka właśnie casualowa, nie tylko nam wisi w szafie i zakładamy ją na wielką okazję. Także jestem ciekawa Waszych opinii. Jestem w tej drugiej sukience. To jest taka sukienka na zasadzie, tak jak mówię, wrap dress, czyli zakładamy ją tutaj, zawiązujemy i ona jest naprawdę z tak świetnego materiału, ona jest tak wygodna i to jest sukienka znowu do wszystkiego, bo można ją założyć na wieczór, można ją założyć na dzień, do kozaków, do szpilek, do trampek, do jeansowej kurtki, do wszystkiego. Ma tutaj rozcięcia, więc to też jest bardzo fajne. No jest super wygodna, jak rękawiczka <laughs> dosłownie. Chciałam Wam ją pokazać, bo mam wrażenie, że wiele dziewczyn się w niej zakocha i wcale się nie dziwię. Sprawdźcie sobie, też Wam mogę zostawić linka. Ja ją akurat kupiłam z tym kodem S20, ale nie wiem, czy on jeszcze obowiązuje, wątpię, bo to są raczej takie strzały na weekend, czy tam na 3 dni. A tamta sukienka była na promocji i jeszcze właśnie z tym kodem to kupiłam ją chyba za coś lekko ponad 200. Myślę, że wiele dziewczyn będzie zachwyconych. Kochani, jeszcze na koniec chciałam Wam pokazać nowości, które Wam obiecałam na początku filmu. Szampon, peeling, mydełko do brwi, ekspresowa henna, z której się niezwykle cieszę i bardzo jest obiecujący ten produkt. Myślę, że z powodzeniem można go użyć również i do rzęs. Mam kolor brązowy i jak widzicie, aplikacja jest bardzo łatwa, bardzo przyjemna i wygodna. Także będę testować. Pudrowa henna do brwi, żel do laminacji, więc jak widzicie, jest naprawdę mnóstwo tych nowości, które ułatwią nam życie. Stylizujący fikser, piórkowy marker, maskara, tutaj jeszcze widzieliście biotyna tam w materiale na początku, więc jestem ciekawa Waszych opinii, czy coś macie, czy używacie, dajcie znać. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Buziaki, pa pa!